Ja jestem C D D Zeo, a to jest mój Let's Play.
Eee, no dobra, to na czym ja skończyłem? A no tak. Na ciemnościach, które w tej chwili równie dobrze mogą reprezentować mój umysł, bo tak teraz się czuję po tym telefonie. Znaczy, to nie była zła rozmowa, po prostu ta frustracja wynikająca z tego, że oczywiście będą dzwonili, kiedy nagrywam i to w masowych ilościach. Jasne, czemu nie. A, jakieś zakłócenia są, dobra. Jak mówię, na, to, to, ten sprzęt to jest zło, na tym nie można polegać, tak naprawdę. Nienawidzę go. Alphys? Nie denerwuj mnie. Już miałem serio dosyć jak na jeden dzień. Okej, wróciłam. E, znów ciemne pomieszczenie, co? Nie martw się. Moje umiejętności hakowania, e, wszystko mam pod kontrolą. Ty na poważnie? O tak! Dobry wieczór, prześliczni i gentle prześliczni. Oto Mettaton nadaje na żywo z M T T News. Zaistniała interesująca sytuacja we wschodnim Hotlandzie. Na szczęście nasz korespondent jest tam i nadaje na żywo. Odważny korespondencie, proszę znać coś wartego zgłoszenia. Nasza dziesiątka cudownych widzów czeka na ciebie. Eee, dobra, czekaj, co tam jest na dole LOL? Coś tam żartuję tylko LOL, nie czytałem tego tekstu na dole i trochę tego żałuję, bo to mogło być niezłe. Eee, co tam sobie... Czekaj, może temu się najpierw przyjrzę, zanim coś zgłoszę. Co tam oni piszą? Mały potwór wulkan robi co może i zyskuje mały aplauzik. O, jak miło. Cieszę się, że go doceniają też inni. E, Pyrup ironicznie przegapia zaproszenie do... do tej sceny. Pokochałbym to, no. Mogę się domyślić, że chodzi o to, że Mettaton jest taki gorący. Albo ewentualnie ja. A no cóż. Miejscowy samolot tworzy dużą kolejkę w sklepie, mówiąc... Okej, wiemy o kim mowa. To nie tak, że chcę to kupić czy coś? <laughs> Jasne, gwint. Dobra, już skoczmy, zanim jeszcze zaświruję o tych wiadomości. Poszukajmy, co tu jest ciekawego w naszej okolicy. Jest sobie piłka... Je... Ty, Mettaton? To jest ciekawe. Jak na standardy dziennikarskie, scena jest otoczona śmiertelnym polem siłowym, które nie jest takie śmiertelne, bo po prostu jest blokujące i tyle.
No dobra, więc ta piłka do kosza mówisz, tak? Koszykówka jest wybuchowa, co nie, skarbie? Niestety tą piłką nie możesz się bawić. Jest to piłka do kosza firmy M T T, modna do noszenia, nie grania. Nie można być bogatym i słynnym jak mła bez upiększenia kilku kulek. Ponownie wyczuwam takie małe T M I. Lepiej mi szczegółów więcej nie zdradzaj, panie, panie robocie. Co za sensacyjna szansa na newsa! Już widzę nagłówki! Gdzieś istnieje pies. Mówiąc prawdę, jestem zdumiony! Wiem, to pochłania artefakty i tworzy niekończące się... A czy nie, w sumie to jest sensacja, skoro co, no, ten pies tworzy coś, co nieskończenie wytwarza kasę? Jak ile by, ile by kurde ludzie dali za to? O ile tego wartość jakoś można wycenić. O mój! Oto jest prezent! Jest do ciebie zaadresowany, kochanieńki! Czy nie wybuchasz ekscytacją? Co może być w środku? No, lepiej teraz to zaprezentować! Eee, no, to jest ciekawa, zagadkowa szansa na newsa, bo tam może być wszystko. Może być... Kto wie, może być tort z panią w środku, może być konfetti, może być fajerwerki, może być bomba na przykład, czy coś podobnego, może być... No kto wie, co tam jeszcze może być? Może być jeszcze drugi pies taki jak ten tutaj, tylko że ukryty czy coś. Może żona tego psa. Albo mąż, jeżeli to jest samiczka, kto wie. Ulala! Ta gra wideo, którą znalazłeś, jest dynamitem, jest wybuchowa! Mimo tego, że nie pojawiam się aż do ostatniej ćwiartki. Ale mi się to podoba. Pojawienie się z niebios niczym manna i zaspokajanie głodu widowni na wspaniałe roboty. O, oto Mettaton! Mm, tak trochę próbuję rozgryźć po okładce, co to może być za gra, ale bardziej to wygląda jak jakaś e, okładka do albumu muzycznego jak już. Z tym też się póki co wstrzymam. Kolejne coś w ten deseń. O nie! Ten scenariusz! Jak on tu się znalazł? Jest to super soczysty pokaz przedpremierowy mojego najnowszego filmu, który na pewno nie skończy się fiaskiem. Mettaton Film dwadzieścia osiem. W roli głównej Mettaton. Słyszałem, że jak w innych filmach, głównie składa się on z pojedynczego czterogodzinnego ujęcia, w którym ukazywane są płatki róż lecące na moje leżące ciało. O, ale to nie jest jeszcze potwierdzone! Nie, <clears throat> ospoilerowałobyś mojego nowego filmu poprzez takiego newsa, co nie?
A czy no... Mm, wciąż mogą być ciekawsze rzeczy, więc no, się jeszcze rozejrzę. Dam ci szansę, Mettaton, z tym filmem. Fuh, ale było blisko. Prawie dałeś mi mnóstwo darmowej reklamy. A czy to nie jest przypadkiem dobrze? Nie wiem, nie siedzę w świecie telewizji i nie orientuję się z tymi reklamami i lokowaniem produktu i tak dalej i tak dalej, więc nie będę tematu ciągnął czy coś. Chociaż też chyba w YouTubie przecież wiadomo, niby się reklamuje też, nie wiem, inne rzeczy na darmo swoimi filmami, a i tak potem się ludzie czepiają, że o kurde, naruszasz prawa autorskie i tak dalej i tak dalej. Więc lepiej już na tym skończmy. O mój! Jest to kompletnie nijaka szklanka wody! Ale wszystko może uczynić świetnego newsa, jeżeli tylko zastosujemy pewien zwrot akcji. Czy to możemy zgłosić? A czy możemy, ale czy chcemy? Szklaneczkę wody, no bo jest to w sumie taka stosunkowo zagadkowa rzecz. Chyba nawet bardziej niż ten prezent. Potencjalnie, bo niby można by rzec, że okej, jest to szklanka wody, ale tak, napa- tak naprawdę nie jest w niej woda, tylko jakaś inna wodopodobna substancja czy ciecz, która leczy H I V na przykład, tam AIDS czy inne ebole i tym podobne sprawy. Ehm, dobra, więc co mnie najbardziej w sumie interesuje? Pies, gra, scenariusz, prezent... Czy piłka? Dobra, może postąpię trochę tak niezgodnie z moimi przekonaniami. Unboxing robimy, co tam? Gotowy na prezentację? Wytniemy to w poście. Eee, tak, unboxing, jak mówię. Hajs się musi zgadzać, a kurde, nic nie ma lepszego z filmów na YouTubie czy w telewizji niż wypakowanie rzeczy, które już wiesz, co będzie w środku. Chociaż tutaj nie wiemy, więc to jest jeszcze lepsze. Uwaga widzowie! Nasz korespondent odnalazł prezent! <laughs> Ojejku, on nawet o tym mówisz, unboxing! <laughs> Okej, to było nieplanowane autentycznie ten komentarz z tym unboxingiem. Dobra, super się, się złożyło. Widzę, że ja i Mettaton jesteśmy na dobrym tropie, na tym samym tropie. Więc, więc odkryjmy, co jest w środku. Ten okrągły, czarny kształt. Czy to może być? Chyba dziś święta nastały wcześniej w tym roku. Jeżeli Mikołaj daje ludziom bomby zamiast prezentów. A naprawdę, bomba. Ależ, ależ fajny prezent. Nawet ją dla ciebie zapalono. Ale nie ekscytuj się za bardzo. Jeszcze nie widziałeś reszty pokoju.
O mój! Chyba wszystko w tym pokoju jest bombą. Ten pies to bomba. Ta piłka do kosza to bomba. Nawet moje słowa są BOOM! Odważny korespondencie, jeżeli nie rozbroisz tych bomb, to ta duża bomba cię zmiecie z powierzchni ziemi w ciągu dwóch minut. I wtedy nie będziesz nadawał na żywo. Ależ okropne, ależ odrażające! Nasza dziewiątka widzów pokocha oglądanie tego! Powodzenia, skarbie! N- nie martw się! Ja, ja zainstalowałem e, program do e, rozbrajania bomb w swoim, w twoim telefonie. Używaj opcji rozbrój, e, kiedy bomba jest w strefie rozbrojenia. E, No, a więc no, bierz ich! Się robi, szefie! Dobra, więc pies będzie pierwszy w takim wypadku. Więc tak, musimy tak trafić, e, tak, e, komendą Defuse Bomb. Musimy jej użyć w tym momencie, w którym e, no pies czy tam jakaś inna rzecz będzie w tym zielonym prostokącie, czyli strefie, jak nam mówiła Alphys, do rozbrajania. E, zatem, e, laserki, dobra, ostrożnie przy nich oczywiście. Do gierki. I ponownie, muzyka! Ta muzyka! I w sumie ta muzyka teraz to gra. Jakże jest moim zdaniem niedoceniona. Znaczy wiadomo, wszędzie, wszędzie się mówi, że właśnie, że ludzie lubią bardzo Bone Trousled, że lubią Heartache na przykład, co grało przy Toriel, czy jakieś inne motywy, co grają przy bossach w szczególności. Ale nikt nie mówi o muzyce, co właśnie gra przy tym rozbrojeniu, a jest dla mnie świetna. Taka właśnie muzyka z takich bardzo napiętych wiadomości telewizyjnych czy czegoś podobnego. Okej, to jest blokada. Więc to jest chyba bomba czwarta, którą muszę rozbroić. I okej, to już mi poszło dobrze. Tam trochę się gubiłem, bo oczywiście gadałem i nie byłem tak bardzo skupiony na tym rozbrojeniu. E, nie uciekniesz mi! Ehm, świetnie, idź do, idź do środka. Używam em, pól elektromagnetycznych, żeby uwięzić szklankę wody tam na środku. Dobra, jest mało sekund, siedemnaście, ale chyba zdążę. Ekstremalnie żwawa <laughs> szklanka wody, dobra, udało się. Było całkiem mrocznie i groźnie, ale wyszło. Dobra robota, kochanieńki. Udało ci się dezaktywować wszystkie bomby. Gdybyś tego nie zrobił, to wielka bomba wybuchaby w ciągu dwóch minut. Teraz nie wybuchnie w ciągu dwóch minut. Wybuchnie w ciągu dwóch sekund. Żegnaj, skarbie!
A... Chyba bomba się nie odpala. To dlatego, bo kiedy ty prowadziłeś monolog, to ja... Ja napra... Na, zmień... no... O nie! Wyłączyłaś moje bomby poprzez swoje umiejętności hakerskie! E, tak, oto co zrobiłam! A niech to liko! Liko? Licho! <laughs> Skąd się to wzięło? Niech to licho! A niech to licho! Moje plany znów pokrzyżowane! Niech cię, człowieku! Niech cię, doktor Alphys, bo tak pomagasz mu! Ale niech, niech, niech nie biorą diabli naszej ósemki cudownych widzów, którzy teraz włączyli telewizję. Do następnego razu, kochany! Wow! No to, to, to mu pokazaliśmy, co? E, hej, wiem, że byłam na początku trochę dziwna, ale naprawdę myślę, że staję się bardziej... A, bardziej, bar, bardziej pewna co do prowadzenia ciebie. Więc nie martw się o tego wielkiego, durnego robota. Ochronię cię przed nim. I jeżeli by przyszło, przyszło co do czego, to mogłabym go, no, nie, nieważne. Do zobaczenia. Dobrze więc. Ponowne telewizyjne przeżycie. I znów się mogło to źle skończyć, ale jednak Alphys na ratunek wyrusza. Jak mówię, niby może być czasami frustrujące jej towarzystwo, ale na końcu jest ona jakże oczywiście pomocna. Znów ujęcie z tą strukturą rdzenia. A coś może ktoś powie o tej strukturze jeszcze więcej? Rdzeń! Zbliżasz się, co? Co? Nie! Dopiero się poznaliśmy! Już nie możesz być tak blisko. Undyne, nie musiałaś! Co? Nie musiałaś, Undyne! Jezu! Jakże dziwnie jest ją w takim stanie widzieć, że już taką tęsknotą, że już tęskni za mną, mimo że jeszcze się nie rozstaliśmy, bo wie, że wkrótce odejdę. Że po tym, co ona dotychczas zaprezentowała, to tak trochę widzieć to... To jest bezcenne. Zauważyłem, że jesteś trochę cicho. Czy, czy martwisz się o spotkanie z Asgorem? Znaczy no, wiesz, ja jestem cicho cały czas. To jakiś tam gracz nade mną wybiera komendy za mnie, co mam mówić. No, nie martw się, okej? Okay? Król to bardzo miły gość. Jestem pewna, że z nim możesz pomówić i e, z ludzką duszą przejdziesz przez barierę. Więc nie martw się, okej? Zapomnij o tym i uśmiechnij się.
To była w sumie taka najbardziej pewna i pocieszająca wskazówka od Alphys, więc ta taka właśnie duchowa motywacja w, w, w pewnym w sensie, więc naprawdę... No, doceniam i też zauważam, że jednak też i w naszym towarzystwie Alphys czuje się o wiele, wiele lepiej już po tym czasie. No ale taka właśnie jest cecha introwertyków, że jednak no, na początku mogą być trochę tacy, że czują się nieswojo przy tam kim, kimś tam, ale z czasem... Z czasem właśnie taka znajomość z takim jednym introwertykiem jednak może być czymś bezcennym. Eee, dzień dobry pani. Witaj w naszym saloniku, mój drogi. Zainteresowany naszymi wypiekami pajęczymi? Wszy- wszystkie dochody e, przekazujemy prawdziwym pająkom. Hmm, ciekaw jestem, czego mogą one potencjalnie potrzebować, żeby im kasę przeznaczać. Wygląda to na jakąś potężną bransoletę. E, czekaj, to tylko croissant. <laughs> Bardzo cienki, zakręcony croissant. Jest to pajęczy pączek. Wydaje się bardziej gumowy niż zwykle. Kiermasz pająków. Wszystkie, de, wszystkie dochody lecą do prawdziwych pająków. No okej, to już na właśnie sama pani duża pająk powiedziała. E, sprawdźcie pajęcze sieci, żeby dokonać zakupu. Wow! Co, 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 co? Nie! Po prostu nie! Te, te, po prostu nie! Ile mam kasy? trzysta sześćdziesiąt osiem. Znaczy, okej. Okay. E, znaczy, jestem ciekaw, czy coś się stanie może złego, jak, jak, dobra, nie ma, jakoś. Sorry! Ta cena u mnie wywołuje panikę. I też myślałem przez chwilę, że jak wybiorę, że chcę to kupić nie mając kasy, to to ukradnę i się pani pająk wścieknie i kto wie. Ja, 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 ja kupiłem pączka! Ja, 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 ja nie chciałem, ale tamta dziewczyna, mimo że mówiłem, że nie chcę, to ona, ona się wpa- wpatrywała we mnie w ten przerażający sposób i oblizywała swoje usta. Teraz nie mam kasy. No, ja nie mam nawet przed tym zakupem, więc jestem w trochę w lepszej sytuacji niż ty, mój panie. Okej, uciekamy, unikamy tego, te ceny są okropne. E, cześć, tu Alphys.
E, ten pokój jest jak ten wcześniejszy, co? Są dwie łamigłówki na północ i na południe. Musisz obie je rozwiązać, aby dalej przejść. E, także chcę powiedzieć, że naprawdę nie lubię dawać solucji do łamigłówek. Ale jeżeli potrzebujesz pomocy, to zadzwoń, okej? E, właściwie to czekaj, ma mam pomysł. E, bądźmy przyjaciółmi w Undernecie. I wtedy możesz mnie spingować, kiedy potrzebujesz pomocy. E, e, czekaj, już jesteśmy przyjaciółmi, tak? Ja, ja cię przecież zarejestrowałem, co nie? Czytałeś moje posty ten cały czas. No, mam taką nadzieję, że zgadzasz się ze mną na temat Mew Mew dwa. No, daj mi szansę obie części zobaczyć, to może ocenię sam i stwierdzę własną diagnozę czy co tam. E, więc tak, szukamy teraz przejść do dwóch łamigłówek na dół i na górę. Okej, na, na dół już znalazłem. O rany, te lasery i te taśmociągi to pamiętam, że akurat też nie jest bardzo miłą kombinacją. Chociaż tu właśnie pamiętam, że jak się po prostu chodzi w miejscu w taki sposób, to właśnie to powoduje, że lasery wam nic nie zrobią. Ale też się jakoś tutaj dziwnie często zawsze, często zawsze, no po prostu często daje się na te lasery łapać, kiedy jestem w tej sekcji. Bo to jest takie trochę nienaturalne, że, że tak chodź, żeby stać, żeby unikać laserów, które każą ci, żebyś stał. I takie pieprzone magnesy, jak one działają. E, e, to nie ma związku z prowadzeniem cię, ale... E, no, hej, czy chciałbyś może obejrzeć ludzki show telewizyjny razem? Kiedyś? Nazywa się... E, Mew Mew Kissy Cutie. No, jak mówię, daj mi szansę. Sam sobie opinię chętnie wyrobię. Na, naprawdę? Jest takie dobre. Jest to moje ulubione show. Jest ona o tej ludzkiej dziewczynie, o Miu Miu z kocimi uszami, których ludzie nie mają, więc ona jest wrażliwa na, na tym punkcie. E, kapuje się, że uszy nie mają znaczenia, że jej przyjaciele ją lubią mimo tych uszu. Jest poruszające, ups, spoilery. E, także to brzmi dziwnie, ale że, la, kontroluje ludzkie umysły pocałunkami, e, całuje ludzi, żeby ich problemy naprawiać, ale jeżeli prze... Dobra, ja już trochę powoli nie nadążam, bo... Kurde, Alphys włącza tryb oldback. Okej, prawie <laughs> spoilowałem całe show. Myślę, że naprawdę by ci się spodobało. E, powinniśmy to obejrzeć. E, potem jak przejdziesz przez to. No, też, taki introwertyk. Jak coś, jak coś się takiemu spodoba, czy coś, czy w coś się wciągnie, to się bardzo wciągnie. Wiem z doświadczenia. Um, dobra, więc... Znowu ta kartka? O, masz tylko jeden strzał, okej, więc tu się trochę już zasady odrobinkę zmieniły. E, więc zobaczmy, mam tylko jeden strzał, więc muszę tak poprowadzić te skrzyneczki, żeby było zupełnie pusto. E, jak to mogę zrobić? E, chyba, czekaj, dwie tu i... O, w ten sposób.
Tak, ten fakt trzeba wykorzystać, że tamta jakby luka, taka dziura na, na lewo jest o wiele większa niż tak naprawdę potrzeba, żeby była. E, cześć kaktusie, czy po prostu kwiatku. To było znikąd. Ale jasne, czemu nie?